Joanna Essta. Piórem i kursywą. Mam dość mowy utkanej z chorej nienawiści, gdzie stereotypy stawia się za doskonały pewnik, a uprzedzenia wyskakują z lodówki. Chcę walczyć z tym piórem i kursywą na papierze o zapachu kredy, by podlało to umysły zamknięte we własnym widzimisię. Ograniczenie przekonań, dostrzegając tylko racje najmojsze, sprowadzają standard, gdzie im mniej wiesz, tym więcej szczekasz.